Witam Was bardzo serdecznie z tej strony TroTro, a to jest już drugi specjal z okazji, tak, z okazji osiemnastu widzów oraz trzysta dwanaście wyświetleń. Tak, na tym specjale nie wiem, czy znowu zrobię konkurs. Mam jeden dylemat, jaką grę przedstawić, bo tutaj mam dużo gier premium, tylko nie wiem, która mi się nada jeszcze, którą jeszcze może będę nagrywać, a którą nie. Więc nad tym jeszcze pomyślę. A teraz się skupmy na tym, że mamy już sto... <clears throat> Że mam już sto... Mm, <clears throat> znaczy osiemnaście widzów. I jak widzicie, tutaj Bremu chce mi pokazać, że mi daje łapkę. Widzicie, ten Bremu mi daje ładniutką łapeczkę. Tu ma taką kolonkę. Tu ma z drugiego takiego lajka. Ale nie. Ale patrzcie, jak mnie Bremu kocha normalnie. Jest najlepszy troll z niego chyba. Hehehe, żart. Więc jeszcze zrobię ładne, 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 ładne. O, o, o. Jeszcze taki ładny butyk. O, i cały Bremo. O, tak jeszcze tutaj pomaluję. O. O, ładnie Bremo. O, ładnie, dobra. I dobra, więc to był, to jest specjal. I teraz mam dylemat. Co by tu zrobić? I chyba teraz będzie takie coś, jak będzie pięćdziesiąt komentarzy albo lajków, to dam jakąś nagrodę. Tylko jeszcze nie wiem do końca jaka, więc to jest taka niespodzianka. Więc to był TroTro i drugi specjal na moim kanale. Więc subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, komentujcie. Z tej strony TroTro i Troll Studio. Na razie!